Dzień dobry, witam moi kochani. Dzisiaj nagram Wam krótkiego vloga, nie wiem czy krótki, ale tak chyba będzie krótki. Krótkiego vloga z ogrodu, bo czas już jest taki, wiecie, wskazujący na to, że powinniśmy sobie coś tam porobić i powiem Wam, co nowego sobie kupiłam. Także zapraszam. To jest nasza surfinia. Słuchajcie, ja już ją taką dużą kupiłam. Może troszkę krótsza była, o gdzieś taka, ale była duża już. U nas takie surfinie kosztują po 25 zł. Nie na targowisku, tylko jeździmy do takich ogrodników. Ja bardzo lubię pelargonie. Bardzo lubię. I powiem Wam jedną ważną rzecz o pelargoniach, co przyuważyłam, że jak się przezimuje sobie pelargonie, to one są bardziej trwałe, duże, te liście takie mają. To jest na przykład, to moja mama przezimowała i to jest sadzonka od mojej mamy. Ta jest kupiona w tym roku. Ona jest piękna, ma dużo, patrzcie tutaj, kwiatu, ale ta będzie odporniejsza na wiatry, na zimna i będzie większa, będzie potężniejsza. I tutaj taka sama historia się powtarza. To jest sadzoneczka, którą mama przezimowała, a to jest nowa, ale wiecie, zanim te zakwitną, to ja bym się nie doczekała, więc dokupiła oczywiście tych, nie? Ja bym się nie doczekała, jestem nerwowy rocznik, musi kwitnąć od razu wszystko. Są kwiatki, które wybrałam. To są szałwie żółte, te dwie. No to są pelargonie, wiadomo, ale zobaczcie, jakie mają te pelargonie, takie bardzo duże. U nas na targowisku to mają malutkie, a oni mają takie już duże. To mi się bardzo podoba, ale nie powiem Wam, jak to się nazywa. Wy mi na pewno powiecie. I to są szałwie bordowe, też ładne. I tutaj kupiłam taką kompozycyjkę. Zobaczę, czy ją rozsadzę, czy jej nie rozsadzę. W każdym bądź razie takie zrobiłam zakupy tam. Oczywiście tam można kupić wszystko, tylko aż tyle nie potrzebuję, więc na te dwie, trzy doniczki to wystarczy w zupełności. No to zaczynamy sadzić.
Tell me, mother, did you miss me when I broke free? When I grabbed a bus to anywhere just to be elsewhere. I long To belong. Hitched a ride into the sunset. Felt like Juliet. On my way to meet my lover. A dream uncovered. I long to belong. And we've got nothing to lose.
Słuchajcie, miałam robić kwiaty. Przyjechał mój chrzestny i mówi: przywiozłem wam świniaka. <laughs> Chcecie? Bierzemy. Przez ten czas, u was to była sekunda, u mnie to było 2 godziny. Rozebraliśmy z mamą i z siostrą połówkę świniaka. Podzieliliśmy się na 3. I tak, zostawiłam tu golonkę i wątróbkę dla Igora, bo Igor lubi wątróbkę, więc mu zrobię na obiad. I będę gotować dzisiaj galaretę. Odłożyłam sobie to na bok, wstawię galaretę i idę sadzić kwiatki. A żeby nie być gołosłownym, teraz Wam pokażę to. I tutaj mam golonkę i wątróbkę, a tutaj mam nogę, coś z kurczaka i coś z wieprza. I zrobię z tego galaretę. A tu sobie sparzyłam kawkę, no bo pójdę na te podwórko sadzić kwiaty, to mi się kawka przyda. Pogadałabym Wam więcej, pogadałabym, ale zobaczcie, pada deszcz i co będę gadać, nie? Trzeba iść do domu i zorganizować coś. No, taka pogoda, nic nie zrobię na ogrodzie. <laughs> A w domu przypomniało mi się jeszcze właśnie, że kupiliśmy sobie pościel. Czy Sławek jej nie kupił? Ja ją kupiłam. A kupiliśmy sobie, nie? Tak powiedziałam.
No.
Kupiłam z Dominiką, były w Biedrze. Nie wiem, czy kobietki widziały i czy nie. Były te pościele. No my mamy tą największą, 2,20 na 2. I one, słuchajcie, są z bawełny i kosztowały 60 zł. Nie, niedrogie były. Bardzo miły ten materiał. Oczywiście ja zawsze pościel po kupnie piorę. Takie są też zalecenia, wiecie. Ja tam kiedyś oglądałam taki filmik, że oni wszystko co nowe, typu koszulki, dżinsy, pościele i tak dalej, psikają czymś takim, co tam później też przedłuża trwałość, ale też nie nadaje się do kontaktu ze skórą tak od razu, dlatego musimy to wyprać. Także tą pościel będziemy dzisiaj prać. Nie? <laughs> Ja mam profesjonalny statek.
Full profeska.
Full profeska, Igor. Jak to prać? Możemy suszyć w suszarce bębnowej.
Nawet.
Tak?
Mamy jakieś płatki.
Nie, bo zeżarłem.
Mamy. Kupiłam Ci czekoladowe kulki, tak jak chciałeś. Tylko podgrzej sobie troszkę mleko.
Mhm.
<laughs> No dobra, słuchajcie, ta pościel jest dwustronna. Ona po jednej stronie, bo myślałam oczywiście, że nie, nie? No ale już teraz widzę, że tak. Piszę dwustronna, to sobie myślałam, że nadruk jest dwustronny, a ona po jednej stronie jest po prostu szara, a po drugiej zielona, turkusowa, taka jakaś, nie?
Turkusowa.
No więc tym bardziej fajnie. Tym bardziej fajnie i bardzo przyjemna, fajna.
Żeby ci nie zginęła.
I <laughs> już mi Donia mówi, żeby ci nie zginęła. Bo Dominice też zrobiliśmy już pościel 2 na 2,20 ze względu na to, że już mnie to irytowało. Igor ma 1,50 m, Donia miała 1,60 m, my mieliśmy 2 na 2,20, mówię dosyć tego. Donia ma podwójne łóżko, dostała kołdrę 2 na 2,20 i też teraz może korzystać z pościeli, którą kupię, ale nie tędy droga, Dominiko.
Ja uwielbiam się zawijać w takim kokon duży.
Nie tędy droga. No duże też. Tak, ja lubię duże kołdry. Dobra. Z tymi telefonami to jest, wszyscy gdzieś dzwonią bez przerwy, a ja chcę Wam pokazać proszek do białego, który ostatnio wynalazł mój szwagier i moja siostra mówi, ty próbowałaś? Ja mówię, wiesz co, nie, <laughs> nie próbowałam. Ale mówi, bardzo dobry do białego i może nie jest najtańszy, bo kosztuje chyba 16 i coś złotych za kilogram. Jest dostępny w Rossmannie. To wyprałam ręczniki i stwierdziłam, że jest lepszy niż pozostałe Ariele, Persile i inne Oma i Viziry, nie? To stwierdziłam na pewno po jednym praniu, ale to każdy musi sobie spróbować. Zaraz Wam pokażę to. To proszek Domol z Rossmanna. Wiecie co, ja Wam pokażę? On ma tak bardzo dużo tych niebieskich drobinek. Pachnie jak to proszki pachną, ale jest dobry. Ja go kupiłam też do kolorów. Nie wiem, czy będzie do kolorów równie dobry i dobrze prał, ale wiecie, z kolorami to tak człowiek nie zauważy. Natomiast to, że białe pościele, ręczniki po czasie szarzeją, to każdy z nas widzi i sposobów jest milion. Ja bym wolała po prostu mieć dobry proszek i szukam go i mam nadzieję, że to jest ten proszek. Uważam, że po kilku praniach będzie ta biel jednak taka jak od nowości. I teraz chciałabym Wam pokazać coś, co kiedyś przywoziła mi moja teściowa z Włoch, a teraz jest dostępne już wszędzie, ale ja z tego korzystam i Wam polecam. To są takie ściereczki do wkładania do prania kolorowych rzeczy, żeby jedno nie barwiło drugie. My korzystamy teraz z tych chusteczek, a i z Domolu też je mam. Domolu się ciut inaczej otwiera. O, ściereczka. Wkładam ją i w razie jak coś puści kolor, to po prostu ona zaabsorbuje ten kolor i nie zarazi nam drugiego ciucha. <laughs> No, takie fajne, użyteczne rzeczy do prania. Ja z tego korzystam i jak ktoś nigdy nie miał, to spróbujcie sobie, nie barwią się.
Jeszcze Wam chciałam powiedzieć jedną rzecz. Tego proszku nie sypie się dużo. Widzicie, tutaj jest taka rozpiska, widzicie? O, woda twarda, bo ja taką mam. Odzież jest lekko zabrudzona, 52 gramy. Wiecie, z czego ja korzystam? Z tego. Ja korzystam z tego i 52 gramy to Wam pokażę. To jest bardzo mało proszku. To jest już 61. Więc Ewa odsypie. Z nagrywaniem to jest taka sytuacja, że średnio nie odsypię, dam więcej i już. Już dobra. Już dobra, Dominisiu. To chyba zrobimy rzeźbienie, albo nie. Mam takie małe rzeczy, to twoje są. W ogóle położyłaś tam spodnie i mi się niechcący odkręcił kran, nie?
Mało.
I nalałam ci na spodnie. No. Okej.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Jakby ktoś chciał zadać mi pytanie, a jaki płyn do płukania pani używa, to używam niebieski Lenor. <laughs> Tak, ja za sobą mam Donię. Ona montuje filmik na swój kanał, a ten banan koło niej to tak, tylko śniadanie. Słuchajcie, ja teraz będę robiła kawę. Pranie mi się pierze. Na ogród jeszcze wyjść nie idzie, bo pada jak nie wiem. Więc zrobię sobie kawę, ale opowiem Wam historię. Podejrzewam, że każdy ma takiego bzika, że ma swój ulubiony kubek od kawy. Ja mam, nie? To jest ten kubek. I przez tą komunię Igora takie coś się tu stało. Nie wiem, czy w zmywarce, czy w zlewie ktoś coś nie przyuważył. Wiecie, jak jest duży zamęt, to się różne rzeczy dzieją. A tu mam dwie kawki od mojej teściówki. Moja teściówka to jest kawiara, wiecie, ale ona chyba przyuważyła, że ja lubię oro. A tą też mamy w połowie już w spiżarni. Ona jest mocniejsza i to chyba prawda jest właśnie, że ona jest mocniejsza, bo ja tak aż jej bardzo nie lubię. A co tam nie wypiję? Wypiję, nie? Ale ta jest najlepsza. I tak, ja malowałam płot, a Sławomir pojechał do mamy. I moja teściowa mówi tak, za to, że on nie maluje tego płotu, to ja ci dam kawę. I mi dała. Co? Teściówka jest, mówię wam, teściówką. Także mam, a już mówiłam, bo zobaczcie, tutaj do brzegu, nie? No ja mówię, muszę sobie kupić moją kawę. A tu, proszę bardzo, mam kawę. Ja jestem bardzo wdzięczna za to. I tak, teraz będzie czas na picie kawy. I tyle na razie. Okej, moi drodzy, ja skończyłam. Posadziłam sobie taką niedużą donicę tutaj, w tym miejscu przy drzwiach, a tą większą po przeciwnej stronie. No, mi się tak podoba, żeby nie było tak łyso <laughs> przy drzwiach. A tu zrobiłam sobie Taką kompozycyjkę. Niech sobie tu stoi, żeby nie było tak smutno i ponuro. Sryfi się przewiesiłam tu, bo już była tak duża, że jak wisiała tutaj, to głową się wadziło, więc będzie wisiała tu na tym zakręcie, kwitnie bardzo ładnie. Mam nadzieję, że Wy już swoje ogródki też porobiliście i już Wam się zaczyna podobać. Już zaczyna rosnąć, kwitnąć i wszystko pięknie zaczyna wyglądać. Proszę bardzo. A ja teraz sobie dokończę kawkę i będzie godzina już pewnie późna, no pewnie 17. Także ja się z Wami już pożegnam tym ogrodowym akcentem. Igor też się może pożegna.
Pa.
Pa. <laughs>